Dzisiaj w zastępstwie trenera Makarewicza trener Marcin Banaszek. Co poszło nie tak w tym meczu i czego efektem są dwa stracone punkty?
Myślę, że brakowało konsekwencji, tak? Bo w piłkę grać potrafimy. Pokazaliśmy to jeszcze nie, to już nie raz, na, a dzisiaj jednak mimo stworzonych sytuacji to brakowało tej finalizacji. Ciężko nam było wykończyć tę sytuację.
Czyli tutaj tylko i wyłącznie błędy po własnej stronie, chociaż dużo nerwów też było na ławce z powodu niektórych decyzji.
No, no decyzje sędziowskie, no starajmy się raczej, skupiamy się na swojej grze, tak? E, wiadomo, człowiek jest nieomylny, sędziny też mogły popełnić błędy. Nie mówię, że popełniły, przeanalizujemy tę sytuację na wideo, no i sprawdzimy, tak? Bo kilka tych sytuacji kontrowersyjnych było, które będziemy chcieli sprawdzić, no i wtedy ocenimy, kto miał rację.
Mhm. Co powiedzieliście w szatni? Bo ta pierwsza połowa chyba mogłoby paść więcej bramek i gra byłaby łatwiejsza.
To jest też kolejny mecz, w którym my nie potrafimy e, tak naprawdę dołożyć w pierwszej połowie bramek przeciwnikowi, żeby, żeby ten mecz zamknąć, tak? W drugiej połowie przeciwnik zawsze poczuje, że jeszcze może z nami powalczyć i zaczyna się trochę robić nerwowo, dlatego na kolejne mecze skupimy się na tym i na pewno w kolejnym mikrocyklu, chociaż on będzie bardzo krótki z racji tylu meczy, żeby jednak popracować nad tym, żeby to te pierwsze połowy były nasze silniejsze, tak jak było to w, tam, w poprzednim sezonie.
No właśnie, ten kolejny mecz już w środę i to z Czarnymi Sosnowiec, takie prestiżowe starcie Ekstraligi. Jak się do niego przygotować, bo czasu jest niezwykle mało.
No na pewno najważniejsza jest regeneracja tutaj, tak? I skupimy się na tym, bo tak jak powiedziałem na początku, my w piłkę potrafimy grać, musimy to pokazać na boisku. Na pewno też nie pomogły te przerwy reprezentacyjne dziewczyn, dużej części dziewczyn nie mieliśmy na boi- podczas poprzednich mikrocykli. Musimy wchodzić tak naprawdę od początku, bo było miesiąc przerwy, planować to. No i myślę, że w kolejnym meczu już pokaż- pokażemy, że w tą piłkę grać potrafimy.